Czy często czujesz się, jakbyś pozostawał z tyłu, ponieważ, no cóż, jesteś za bardzo skupiony na tym, żeby się rozwijać, a nie na tym, żeby pokazywać swój rozwój innym? W naszym świecie ten taki moment, popatrz na mnie, patrzcie na mnie, wszyscy na mnie patrzcie, ten ruch taki jest bardzo, bardzo widoczny i wywiera na nas presję do tego stopnia, że możemy czuć się niewidzialni. Jeżeli nie tworzymy postów, nie pokazujemy swojego postępu, no wystarczy spojrzeć przez wszystkie media socjalne, jak bardzo i porównać swoje uczucie, jak bardzo możesz czuć się taki przytłoczony, naciskany, że no musisz pokazać, co osiągnąłeś w życiu. No teraz, a jeżeli nie masz co pokazać, tak? Albo uważasz, że nie masz co pokazać, ta presja może sprawiać taki nacisk, możesz czuć taki nacisk, że no jeżeli nie pokazujesz, nie tworzysz postów ze swoimi osiągnięciami, no to tych osiągnięć w ogóle nie ma. Nieważne, że tak naprawdę one są ogromne, ale przez tą całą presję, przez tą presję takiego patrzcie na mnie, zobaczcie, jaki piękny jestem, jaki bogaty jestem, jaki piękny samochód mam, jakie piękne mam wakacje, dom i tak dalej. Całe to pokazywanie się może sprawić, że będziesz się czuł, jakbyś nic nie osiągnął, ponieważ ty tego nie pokazujesz. No i cóż, też możesz mieć wrażenie, patrząc na to wszystko w mediach socjalnych, że wszyscy dookoła ciebie już wymyślili, już zrozumieli, już znaleźli ten trik, ten haczyk, jak osiągać ten sukces, a ty jeszcze nie. Ty jeszcze nie wiesz. I ta pułapka takiego porównywania się z innymi jest niestety prawdziwa. Nawet jeżeli mówisz, nie, nie, ja tylko tak sobie oglądam. Podświadomie, jeżeli nie jesteś tego świadomy, to podświadomie porównujesz się z danymi ludźmi. Porównujesz się i no cóż, przypuszczam, że nie czujesz się dużo lepiej. Ale pozwól mi, że zapytam cię, <clears throat> czy pokazywanie się przed innymi, takie właśnie fifa-rafa, pokazywanie, co to nie ja, jest tym samym, co takie pokazywanie się dla siebie samego. Takie zjawianie się i ruszanie do przodu, osiąganie sukcesów, rozwijanie się dla siebie samego. Czy to to samo? Kiedy ostatni raz zrobiłeś coś dla siebie, Nawet nie myśląc o tym, żeby ktokolwiek to zauważył. Nawet nie mając tego w głowie. Po prostu zrobiłeś coś dla siebie. Kiedy to było ostatni raz? Taka rzecz. Prawdziwy rozwój zdarza się, gdy nikt nie patrzy. To całe pokazywanie się to jest pusta otoczka tak naprawdę. <clears throat> Przyjrzyj się drzewom, przyjrzyj się roślinom. Zanim pojawi się jakiekolwiek, biorąc pod uwagę drzewa, jakiekolwiek, cokolwiek ponad powierzchnię ziemi, to drzewo musi stworzyć korzenie. Ono buduje korzenie, o których nikt nie wie. No dobrze, może ci, którzy się tym zajmują, <laughs> wiedzą, ale tak naprawdę my, zwykli ludzie, nie zdajemy sobie sprawy, że tu w tym miejscu rośnie piękne drzewo, potężne drzewo. To zajmuje też czas. Ono na razie rośnie tam w głębi, rozwija korzenie, rozbuduje strukturę, buduje podstawę do tego, żeby wypuścić ten pień, nie pień, pień drzewa. Puścić pień, z którego będą wyrastały gałęzie, którymi się będzie chwalić. Ale korzenie są najważniejsze, ta podstawa. Dlatego ty też, tak jak to drzewo, skup swoją energię, skup się na tym, by rozwijać te korzenie, budować tą postawę. Nie patrząc na to, czy ktokolwiek to widzi. Nie zwracając na to uwagi. Buduj swoją siłę wewnętrzną. Bo tylko w ten sposób tak naprawdę osiągniesz rozwój, osiągniesz wzrost i osiągniesz to, czego tak naprawdę pragniesz. Osiągniesz swoje cele, osiągniesz swoje marzenia. Więc po pierwsze, przestań się porównywać z innymi, bo to nie ma sensu. Przestań skupiać się na tym, co inni osiągnęli, co inni pokazują, że osiągnęli. Bo często zdarza się też, że to w ogóle nie jest prawdą. Skup się i pozostań skupiony na swojej linii, na swoim procesie, na swoim rozwoju, na budowie tych swoich korzeni, tej swojej podstawy. A żeby Ci w tym pomóc, takie małe zadanko, wyzwanie na 7 dni. Załóż sobie taki dzienniczek, albo po prostu weź większą kartkę papieru czy dwie i codziennie zapisz w krótkim komentarzu, w jednym zdaniu dla siebie na tej kartce, czy w tym dzienniczku, jak wolisz, jedną rzecz, choćby nie wiem jak najmniejszą, którą uważasz za swój sukces tego dnia. Zapisz tą jedną rzecz. Tę jedną rzecz, którą czujesz, że jest twoim rozwojem, twoim sukcesem, twoim osiągnięciem.
A następnie bardzo ważna rzecz. Nie chwal się nikomu, ale chwal się siebie. Pochwal siebie. Powiedz sobie, jestem z ciebie naprawdę dumny, świetnie sobie poradziłeś. To jest naprawdę świetne osiągnięcie. Zacznij do siebie mówić w takich budujących słowach. Naprawdę jestem z ciebie dumny. Super sobie poradziłeś. I zobacz, jak to sprawi, że się będziesz czuł. Może przez pierwsze kilka dni będzie to dla ciebie trochę dziwne, zwłaszcza jeżeli, podobnie jak ja, przez większość swojego życia poniżałeś się i bluzgałeś na siebie i za każdym razem bardziej skupiałeś się na tym, gdzie porażki odniosłeś. Wiem, jak to jest. Też przez długi czas ćwiczyłem się w tym, żeby zacząć pozytywnie do siebie się zwracać. Przez pierwsze kilka dni co? O czym ty gadasz? Co ja tu świetnego zrobiłem? <laughs> Nic. Ale z każdym dniem zaczynałem to czuć w sobie. Z każdym dniem było to coraz bardziej naturalne, coraz lepiej się z tym czułem. Pamiętaj, że wszystkie te zwycięstwa, osiągnięcia są dla ciebie. Nie dla pana z Afryki, pani z Eurazji czy skądkolwiek indziej. One są dla ciebie. To ty wiedz, że coś osiągnąłeś. A na koniec tego tygodnia przejrzyj tą całą listę i zobacz, jak daleko zaszedłeś, zobacz, jak naprawdę dużo osiągnąłeś. I oczywiście możesz sobie pomyśleć, no dobra, ale czy jeżeli nikt nie widzi mojego postępu, tak? Nikt go nie zauważa, nigdzie nie jest pokazany, czy on się tak naprawdę liczy? No oczywiście, że się liczy. No oczywiście, że się liczy. Każdy postęp, każde osiągnięcie, nieważne, czy ktoś je widzi, czy nie, ono jest ważne. Pod warunkiem, że ty sobie powiesz, że osiągnąłeś coś. Ty siebie pochwalisz za to osiągnięcie. Że ty poczujesz, że coś osiągnąłeś. Nie zwracając uwagi na cokolwiek innego. Skupiając się tylko na swoim rozwoju i na tym, żeby właśnie budować tą fundację, te korzenie, które są potrzebne. Pamiętaj, że to się nie zdarzy w ciągu jednej nocy, jednego dnia. Na to trzeba czasu. Bądź cierpliwy. I na zakończenie jeszcze pamiętaj, każda mała akcja, każde małe działanie, które podejmujesz, jest po to, żebyś to ty stał się lepszą osobą, a nie po to, żeby pokazać się innym. I jak zawsze z tego miejsca życzę Ci wielu błogosławieństw.